Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Jacek Laskowski.
I Dariusz Szpakowski. To już piąta, przedostatnia kolejka fazy grupowej UEFA Champions League. Do zdobycia trzy ważne punkty.
Pierwszy gwizdek już za chwilę. Na pewno czekają nas wielkie emocje.
Dziś zobaczymy, jak P S V Eindhoven gra przeciwko Barcelonie. UEFA Champions League to nie tylko prestiż. Przecież walka idzie o wymierne korzyści finansowe. Dla mniejszych klubów jest to ogromny zastrzyk gotówki, szansa na rozwój, ale i te największe drużyny wiele zyskują.
To prawda, parę lat poza pucharami może poważnie zachwiać budżetem nawet wielkich klubów.
Ich podstawowa taktyka, którą stosowali już wielokrotnie i z której są powszechnie znani, to pressing i to na całej długości boiska.
Bez względu na to, czy się bronią, czy atakują na połowie rywala, cały czas wywierają presję na zawodnikach przeciwnika z niezłymi zresztą efektami. Rywale nie mają z nimi łatwo, a sędziowie nauczeni są reagować na każde przekroczenie przepisów, o co przy takiej taktyce nie trudno.
Zobaczmy, w jakim ustawieniu zagra dziś F C Barcelona. Zagrają systemem, Jacek, cztery trzy trzy, na co zwróciłbyś szczególną uwagę.
O, przede wszystkim chyba na szerokie rozstawienie skrzydłowych. Jeśli rzeczywiście będzie ich znosić ku liniom bocznym, bardzo rozciągnie to pole gry. Szybcy skrzydłowi mogą sprawić obrońcom sporo problemów, szczególnie tacy, co potrafią nie tylko dośrodkować, ale też zejść do środka.
Murillo. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Wznowienie gry wrzutem z autu pod polem karnym rywala.
Ramselaar. De Jong. Nękali rywali do skutku, aż wreszcie zmusili ich do błędu w środkowej strefie. Świetne podanie za plecy rywali. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Goście przyjechali tu grać o pierwsze miejsce w grupie.
Tak, ale nawet jeśli zdobędą dziś trzy punkty, to i tak potrzebują jeszcze trochę pomocy od losu i korzystnego wyniku w drugim meczu. Muszą skupić się na grze i liczyć na odrobinę szczęścia.
Arturo Vidal, Boateng. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. No tak, żenada, naprawdę żenujące uderzenie. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Skrzydłem ruszyli do przodu gracze Barcelony. Zacentrował teraz tylko dobrze uderzyć. Szkoda, próbował dośrodkowaniem znaleźć swojego partnera, ale zabrakło kilku centymetrów. Kevin Prince Boateng. Kevin Prince Boateng! Vidal. De Jong. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Będzie wrzut z autu dla P S V. Lozano. Ramselaar. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Ależ fantastyczna obrona! P S V Eindhoven za moment rozpocznie grę z rzutu rożnego. Dośrodkowanie z... No, będzie gol! Koniec tej akcji, bramkarz łapie piłkę.
Dembele. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? No nie, to nawet nie było blisko bramki.
Jak technicznym strzałem z takiej odległości można tak spudłować? Fatalny kiks.
Jak mogli tego nie wykorzystać? Jak mogli tego nie strzelić? Właśnie mamy tego ilustrację. Nie dał rady dobrze zagrać tej piłki. Rezultat widzimy obok słupka. Można to było zdecydowanie lepiej zrobić. Gutierrez. Może teraz wykorzystać lukę na skrzydle. Dobrze rozejrzał się, ma do kogo zagrać. Jak to wpadnie, będą prowadzić. I teraz szansę rzutu rożnego będą mieli gracze Eindhoven. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Lozano. Centra w pole karne, przepychanki. Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibice zapłacili za bilety, żeby obejrzeć jak najwięcej goli.
Świetnie to widać w powtórce. Poradzili sobie z obrońcami i bramka dla nich. Piękna bramka, która padła po wspaniałym dośrodkowaniu.
Centra pierwsza klasa, tak precyzyjnie dograć z takiej odległości to trzeba umieć.
Co za główka, kapitalna bramka. Znalazł się w idealnym miejscu.
Wielokrotnie powtarzałem, piłkarz też musi pracować głową.
P S V Eindhoven prowadzi. Dembele. Ramselaar. Dobre podanie, minęło linię obrony. No i przejęli w ostatniej chwili. Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Bergwijn, genialne podanie. Świetna obrona bramkarza. Wyszedł w górę, wyciągnął ręce i ładnie wyłapał to dośrodkowanie.
Próbują teraz skrzydłem.
No, kto przejmie tę piłkę? Musi uważać, rywal blisko. Lozano. Jest szansa na kontratak. Ładnie się znalazł na skrzydle. Dobrze się rozwija ten kontratak. Dobrze ustawiony bramkarz wypiąstkował to dośrodkowanie.
Ryzykownie, ale udanie.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. To może być wyrównanie. I jest gol, proszę państwa! Ta bramka może odmienić losy tego meczu.
Wyrównali i na pewno będą chcieli powalczyć o zwycięstwo. Przekonamy się niebawem, czy pójdą za ciosem.
I znowu porówno, wciąż nie wiadomo, kto zwycięży w tym spotkaniu. Była przewaga bramkowa, ale już jest remis. Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. No i wracamy właściwie do początku. Jeden do jednego. Pirheifer, Ramselaar.
Ładnie grają. Taka klepka w języku piłkarskim.
Murillo. Dembele. Barcelona atakuje teraz skrzydłem. Rafinha. Bardzo ładne podanie. Piłka za plecy obrońców. Ach, tuż sprzed linii bramkowej.
A już myślałem, że będzie gol.
Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Nikt teraz nie przeszkadza. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? To może dać prowadzenie. Pewnie wyłapał piłkę.
Zdążył w ostatniej chwili. Zdecydował się na strzał. P S V Eindhoven za chwilę rzut rożnego. Na wizualizacji możemy sobie to obejrzeć dokładnie, ale chyba nie było to w tej sytuacji konieczne.
Owszem, nawet z daleka nie wyglądało na to, żeby piłka przekroczyła w którymkolwiek momencie linię bramkową całym swoim obwodem.
Dośrodkowanie z narożnika boiska. Dobrze piąstkował przy tym rzucie rożnym, nie próbował łapać. Jest dobrze, a nawet bardzo dobrze. Awans już zapewniony, a zanosi się na to, że będzie to pierwsze miejsce w grupie.
Tak, gdyby takim wynikiem zakończył się ten mecz, ale nie przesądzajmy. Jeszcze czterdzieści pięć minut. Byłoby świetnie. Wtedy na pewno trener mógłby spróbować nowych rzeczy, może dać pograć rezerwowym i mogliby się skupić na lidze.
Tak, zaczęli. Proszę Państwa, przed nami druga połowa piątego spotkania grupowego UEFA Champions League.
Zobaczymy, czy piłkarze zdołają jeszcze podkręcić tempo tego meczu.
Strata, co zrobi przeciwnik? Gutierrez. Groźnie, ale zdążyli na czas. No, już blisko pole karne. Tak, to będzie rzut rożny dla P S V Eindhoven. Popatrzmy, jak gra w tym meczu De Jong. Na razie chyba nie można mu nic zarzucić.
To prawda, gra dzisiaj bardzo ofensywnie, często nęka bramkarza rywali, co widzimy właśnie dzięki realizatorowi na ekranach. Strzelał, strzelał, no i strzelił. Jak tak dalej pójdzie, może trafi jeszcze raz.
Wrzutka w pole karne. Strzela! Poza linią końcową piłka i mamy kolejny rzut rożny. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. No te uderzenie w stronę bramki. Uuu, ale pudło. I mamy remis.
Murillo. Lenglet. Rafinha. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
Całkiem przyzwoita pierwsza połowa, do tego ładna bramka. Niestety więcej ich nie było i do przerwy mają tylko remis.
Mogli prowadzić, ale spudłował. Viergever. Rywal naciska. Prostopadłe podanie, będzie groźnie. Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się bardziej starać.
Muszą ruszyć do ataku, a przy okazji muszą się odkryć, co wcale nie musi im wyjść na zdrowie.
W powtórce widzimy, że bramkarz był kompletnie zaskoczony tym strzałem.
Strzelec wykorzystał fakt, że przy tak niewielkiej odległości reakcje bramkarza zależą mocno od jego ustawienia i równowagi. Praktycznie pozbawił go tym samym szans na reakcję.
Po stracie gola P S V Eindhoven przegrywa. Schwab. Naciskali na rywali, się opłaciło. Zmusili przeciwników do błędu. Przejęli piłkę. Mają teraz dogodną sytuację odrzutu z autu pod polem karnym rywala. Jest przejęcie i mają szansę. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Gracze P S V Eindhoven rozpoczną od wrzutu z autu. Bergwijn. No i kolejne jego dobre podanie. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Dobra okazja! Ależ się teraz popisał refleksem. Świetnie wyłapał. Vidal. Genialne podanie. Dembele. Centra w pole karne, przepychanki. Obrońca wybija piłkę po tej centrze.
Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował. Może dośrodkować. Wymieniają piłkę między sobą. No i przejęli w ostatniej chwili. Ramselaar. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Dembele. Do końca meczu jeszcze dwadzieścia minut. Bardzo ładne podanie, piłka za plecy obrońców. Czekamy na dośrodkowanie. Dośrodkowanie w pole karne, walczą piłkarze o pozycję. To może być wyrównanie. Ale świetnie teraz zablokował. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Pokazują mu się partnerzy. Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie? Obronił teraz, a mogła to być druga bramka tego zawodnika.
Bramkarz wychodzi zwycięsko z tej konfrontacji.
P S V Eindhoven wznowi grę od rzutu z autu. Trener wprowadza świeżego gracza. Pablo Rosario. Viergever. Gutierrez. Dembele. Rafinha. Nelson Semedo. Zapowiada nam się niezwykle ciekawa... Boateng! Gol! Jest piłka w siatce, brawo! Jeszcze jeden gol. Widać, chcą tu wyraźnie pokazać, kto jest lepszy. Wspaniale gra, proszę Państwa. Ma na koncie już dwa trafienia. Czy będzie hat-trick? Zobaczymy. Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery.
trzy jeden, spora zaliczka, ale jeszcze nie gwarancja zwycięstwa. Bergwijn, Rakitic, Arturo Vidal. Ofensywnie, no sporo finezji w tym prostopadłym podaniu. Dobrze, pewnie się bronili, z tej akcji już nic nie będzie. Dobrze, udało się przeciąć to podanie. Troszkę się pospieszył z tym wyjściem, szkoda. Była świetna sytuacja do zdobycia gola, ale jest spalony. No, tu będzie zmiana w P S V. Lenglet. Dembele. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? I będzie dośrodkowanie z rzutu rożnego dla Barcelony. No, trybuny aż drżą od dopingu kibiców zespołu faworytów w tym spotkaniu.
Przyszli tu świętować zwycięstwo i niczym mniej się nie zadowolą. Z takim dwunastym zawodnikiem powinno być piłkarzom łatwiej.
Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Lenglet. Sergio Busquets. Przechwyt, ale nie opanował. I sędzia kończy ten mecz. Wyjście z grupy stało się faktem.
Udźwignęli ten ciężar i udowodnili, że absolutnie zasługują na grę w fazie pucharowej UEFA Champions League. Jesteśmy jeszcze ciekawi, na kogo trafią w losowaniu, ale dotychczasowa forma nastraja optymizmem.
Grał dzisiaj wprost fenomenalnie. Jeden z najlepszych jego występów ostatnio.
Wspaniały mecz, świetna postawa i dwie bramki, które walnie przyczyniły się do zwycięstwa zespołu. W pełni zasłużone gratulacje.
Może teraz wykorzystać lukę na skrzydle. Dobrze rozejrzał się, ma do kogo zagrać. Jak to wpadnie, będą prowadzić. I teraz szansę rzutu rożnego będą mieli gracze Eindhoven. Lozano. Centra w pole karne, przepychanki. Gol! Mamy pierwszą bramkę w tym meczu!
Miejmy nadzieję, że na jednej się nie skończy. W końcu kibice zapłacili za bilety, że
No, zastanawia się, czy nie strzelać. To może być wyrównanie. I jest gol, proszę państwa! Ta bramka może odmienić losy tego meczu.
wyrównali i na pewno będą chcieli powalczyć.
Prostopadłe podanie, będzie groźnie. Jest gol, który daje im prowadzenie. Teraz rywale muszą się bardziej starać. Zapowiada nam się niezwykle ciekawa końcówka. Boateng! Gol, jest piłka w siatce, brawo! Jeszcze jeden gol. Widać, chcą tu wyraźnie pokazać, kto jest lepszy.